Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam e, bohatera, mm, którego mam, Mag, tak? Mag. Widzimy, ma tysiąc sto pięćdziesiąt zwycięstw, więc to jest dobra, dobra talia. E, akurat w, w tym sezonie zajmuje miejsce e, około tam ósmego na rankingach światowych, tak? Więc jak e, dobrze e, nim zagramy, to mieści się, e, że tak powiem, w takich rankingach, że jest ta talia dosyć dobra, tyle że no trwa troszkę. Nie wiem, czy się zmieścimy w, w piętnastu minutach, gdy będę mógł tutaj na YouTube zagrać. No ale zobaczymy. Może się zmieścimy, może jak nie, to może coś tam poucinamy. Ale wa- warto tutaj taką talią, jeżeli ktoś się czuje e, dobrze magiem, ma jakieś tam karty, tak, to e, warto, warto tutaj próbować e, grać, aby zdobywać jakieś tam miejsca, e, że tak powiem, iść, wy, iść wyżej po prostu. Dobrze, no mamy tutaj, <clears throat> niefortunnie nam się złożyło, tak? E, musimy odrzucić tą za sześć, tą za osiem. No możemy zostawić jedynie tą za trzy, tak? No tak spróbuję, spróbujemy. Nie ma możliwości, żebyśmy od razu tutaj osiem czy sześć many mieli, tak? Tak jak mówiłem, no ta talia sobie radzi dosyć dobrze, tak? No ale zobaczymy, no przekonacie się. Być może będzie jakaś porażka, ale z, bierzemy na tapetę dzisiaj maga. Maga. Ok. Zagrywamy sekret, bo mamy tyle many, tak? trzy, więc tutaj już nie, nie ma wy-, zbytnio wyboru, tak? Mamy sekret, gdy zostanie zaatakowany bohater, no to otrzymujemy osiem pancerza. Ok.
Widzimy, że ma tutaj przeciwnik zryw, tak? Jak wstanie z uśpienia. Ok, proponuję zagrać smoka, tak? W zależności ile kart mamy tutaj na ręku, on otrzymuje do zdrowia, tak? W tym wypadku ma sześć. Więc trzy na sześć, no to nie uśmierci go, że tak powiem. No ale ma inną kartę. Zagrał taką. Zniszczył. Więc co? Teraz możemy, mogę zaproponować taką kartę, która się zaświeciła na żółto, tak? I mamy do wyboru. Możemy zamienić e, stronnika w owcę. To jest bardzo do, do, dobra e, opcja. Lub, e, nie wiem, zagraj trzy losowe zaklęcia maga, tak, z twojej ręki. Na razie nie mamy tutaj jakichś tam zbytnio zaklęć, więc nie, niepotrzebna nam jest, tak? Lub rozdziel losowo sześć punktów obrażeń między wrogów, tak? sześć. Nie mamy tyle many też, tak? Ja bym proponował przemienić stronnika w owcę, ale to dopiero jak coś tam rzuci, nie wiem, najbardziej no niebezpieczną jakąś kartę, tak? To możemy zrobić to. Na razie działa sekret, tak, mamy, troszkę nam zmniejszył. Tu należałoby jakoś tam wy-, wyciszyć, no ale trudno, no. Znowu nam się pojawiła karta, ale możemy zagrać w ten sposób, że zamienimy w owce, tak? Bo, bo ta karta jest niebezpieczna, tak? Nie będziemy tutaj e, kombinować, e, że tak powiem. Tutaj zagramy w ten sposób, że możemy zadać osiem obrażeń, reszta przychodzi, więc moglibyśmy polikwidować ich, ale na chwilę obecną ja bym tak nie zrobił.
Co tu robić?
Ja bym proponował tutaj na razie tylko zająć się dwa punkty obrażeń i tą owcę na przykład jeden punkcik, tak? I na razie to tyle. Widzimy, że rzucił ukrycie, tak?
Podleczy się. Tak, dwa punkty zdrowia. Ok. Teraz tu mamy dwie karty aż, tak? Możemy zadać albo dziesięć obrażeń między wszystkich wrogów, tak? Albo okrzyk bojowy taki damy, tak, że jeżeli mamy w ręce smoka, to kosztuje zero. Więc proponuję tutaj, no mamy smoka, tak? Dobrze, zagramy tę kartę.
Gotowi na pokaz?
Ok. Teraz tu nam kosztuje, zamrozimy wroga i przyzwiemy sobie, o właśnie, takie karty. Więc tu nic nie pozostaje, tylko jak na bohatera, tak? Atak. Walimy na bohatera. W międzyczasie sobie sprawdzamy, co tu możemy za-, zagrać w, w przyszłej turze, tak? No mamy takie karty. Już myślimy, bo czas tutaj nagli, że tak powiem. Ląd będzie się palił, więc za długo myśleć nie możemy. W międzyczasie, jak on się zastanawia, to my już tutaj kombinujemy, co, co nam będzie przydatne, tak? W następnej turze. Mamy taką opcję, tak? Z okrzykiem bojowym rozdzielić dziesięć obrażeń między wszystkich wrogów, stronników, lub taką opcję, tak, zadaj osiem obrażeń, a nadmiar przechodzi na lewo i prawo. Tej karty na razie nie polecam, tak, bo nie ma co niszczyć swoich i jego, tak. Tu już ląd mu się pali. Ok. Więc teraz co? Możemy zagrać w ten sposób, że proponuję tutaj między wrogów dziesięć obrażeń, ale nie wiem, czy to będzie dobra opcja. No dobrze, spró- moglibyśmy spróbować tak, że mamy taką kartę, tak? Dwuczar. Zamroź stronnika, jeżeli już jest zamrożony, to zadaj mu dwa punkty obrażeń. Więc jeżeli zagramy tę kartę,
Co tu robić?
zamrozimy tego, tak? I wykończymy go tę kartę, taką kartą, tak? Tu już e, widzimy, że zlikwidujemy od razu i cała reszta przechodzi na bohatera, tak, zadanie. Przyzwiemy sobie prowokację w razie czego, tak, żeby on już tam musiał się zająć prowokacją. Oczywiście mamy tutaj odrodzenie, tak? Nawet jeżeli go zlikwiduję, to mamy odrodzenie. Tu mamy dwóch stronników z ukryciem, tak? Więc muszą się odkryć. Muszą najpierw zaatakować i potem się odkryją, tak? Więc będziemy myśleć potem. Na razie nie mamy szans tutaj na y, zlikwidowanie tych dwóch kart. I już y, co? Myślimy, tak? On myśli, my myślimy w międzyczasie. Możemy rozdzielić dziesięć obrażeń między wszystkich wrogów. Tu mamy taką opcję. Kilka opcji tu mamy y, do y, tego, żeby przemyśleć to wszystko. Tu już ląd się zaczyna palić. Dobrze. No może nie dobrze, ale, ale zagrał y, najlepszą opcję, jaką, jaką mógł zagrać, tak? Więc teraz no, proponuję tutaj chyba zagrać tę kartę. Zadamy obrażenia, tak? Część, częściowo się pozbyliśmy, tak? Częściowo tylko. Więc teraz pozostało nam co? Zagrać e, może w ten sposób. Mocą specjalną, tak? I tu zadamy dwa obrażeń i cała reszta na bohatera. Zamroziliśmy tutaj, żeby nie czynił, nie czynił nam zła za bardzo, więc tutaj no czekamy, aż ten się odkryje i musi zaatakować, tak?
Co by tu zrobić?
Zniszczył. Bardzo dobre zagranie z jego strony. No ale mamy tu odrodzenie, tak? Dobrał dwie karty z mojej ręki, więc tutaj już niebezpiecznie to się ro- za- zaczyna robić.
No i widzimy, że tutaj już jedną kartą się odkrył i drugą, tak? I drugą. Więc teraz proponuję tutaj z, e, zagrać e, taką kartę, tak? Rzucić, chociaż zobaczmy, no tutaj osiem, pięć, no dobrze, zagram w ten sposób może. Reszta przechodzi. Tu zagrywamy dwa i zobaczymy, co mamy, tak? Weźmiemy sobie taką kartę i tym go musimy wykończyć. Zagram. Dobrze, na chwilę obecną nic nie zagram. Nie ma sensu tutaj wystawiać tej karty. Najlepiej jest trzymać ją, jak ma na wystawianych tutaj dużo, tak? Potem mamy jakieś zamrożenie i dopiero wystawić, tak? Chyba że ją wyciszy. No ale e, ten akurat raczej chyba nie ma takiej karty do wyciszania. No dobrze, to teraz co? Zagramy jakieś smoki,
O życie i nadzieję.
które wejdą nam na, za zero. Najpierw tą, tę kartę, tak? Nie, nie odwrotnie, tak? Nie tę, tylko tamtą. Bo widzimy, że ta dostaje do zdrowia za każdą kartę w ręce. I teraz dopiero możemy zagrać taką kartę. No i czekamy, no czekamy, zobaczymy. Ten powoli się przebudza, tak? Jest, ma prowokację w uśpieniu, więc może tutaj troszkę nam e, zaszkodzić. No zobaczymy, co, co tutaj. Ok, niszczy. Bardzo dobre zagranie z jego strony. Dał prowokację. I teraz co nam pozostało? Pozostało nam może zagrać w ten sposób, że ustawimy zdrowie jego na piętnaście, tak? Na piętnaście, nie dwadzieścia dziewięć, tylko piętnaście. I już skupiamy się na bohaterze, tak? Zostało mu trzy. Więc zobaczymy, na ile on będzie w stanie się uleczyć, tak? Ma tu prowokację, która powstała z uśpienia.
Kradzież życia dał, to już ma sześć. Okrzyk bojowy. Tak. No trudno, trudno. No tak się stało. Nie ma co. Eee, dobrze. Zagramy sobie jakieś losowe zaklęcia, tak? Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Co, co z tego wyjdzie. Przemieniliśmy. Na razie idzie po mojej myśli, więc zobaczymy, co dalej będzie, tak? Mamy sekret. No akurat teraz nie poszło po mojej myśli, no ale musimy kończyć turę, tak? Kończyć turę. Więc tu już sprawdzamy sobie, co, co, co nam doszło, tak? Na pewno e, troszeczkę będzie nas tu chronić prowokacje. Cieszę się z tego, że mamy jakieś prowokacje. Mamy jakiś sekret. Tak, z, gdy zagra stronnika, zmniejszymy jego zdrowie o, <clears throat> na jeden. Więc najlepiej jakąś dużą kartę jakby zagrał, tak? I tu mamy taką kartę, tak? Na koniec twojej tury zadaj sześć obrażeń. Oczywiście losowo to będzie, tak? Losowo. Między wszystkich wrogów. Tu się podleczył troszkę. Ok. No musiał tak zrobić, tak? Tutaj nikt nie, nie gra, że tak powiem. E, dobrze. Pomyślmy sobie. Zróbmy w ten sposób może, tak? Zagramy prowokację. Zagramy takie coś. Następną prowokację i, i zagramy taką kartę. No i zobaczymy, co on na to, tak? Zobaczymy, co on na to. Mamy dwie karty w uśpieniu, tak? Które się przebudzą. Tu prowokacja.
Wszystkim stronnikom w, w mojej ręce doda plus dwa, plus jeden, więc to też jest dobre uśpienie. No, zagrał to, co ja przed chwilą. Ok, no ale zmniejszyliśmy tutaj zdrowie na jeden, więc jest do, dobra opcja taka, tak? Tak, za chwilę się przebudzą w następnej turze. Więc teraz mamy tutaj do zagrania taką kartę, tak? Że na koniec tury zada wszystkim obrażenia. Tutaj zrobimy w ten sposób. Mm. Zadamy jeden obrażeń mocą specjalną tego osiem, tak, żeby nie, nie było. No oczywiście na prowokację musimy się rzucić. I cała reszta już na bohatera. Choć... O nie, dobra. Na bohatera. I teraz ten rozdzieli tutaj o sześć obrażeń. No ma do wyboru, albo rzucić się na tego, albo na tego, tak? Ja bym y, raczej na tego y, walił, że tak powiem. Bo jeżeli on przetrwa, będzie znowu sześć obrażeń zadawał między wrogów, tak? Oczywiście może przejść wszystkie sześć na bohatera. Także no, może to się skończyć dla niego źle. No jednak zaatakował bohatera. Wyciszył, aha, w ten sposób zagrał. Zniszczy wszystkich. No okej, dobra. Moi się przebudzają, ma prowokację. Dodał tutaj więcej wszystkim. Więc co? Odkryjemy stronnika o koszcie sześć, tak? Zagramy może... A mamy do wyboru, no.
Co tu robisz?
Zagramy sobie te dwie karty. I zagramy taką kartę. Ok. No nic innego tutaj nie możemy już e, zrobić, tak? Ani zaatakować. No jeżeli tu nie zniszczy teraz ich, no to wygrana jest nasza, tak? Zobaczymy, zobaczymy. Dał jeszcze prowokację tutaj dziesięć. Więc broni się. Widzimy, broni się. Kombinuje. No dobrze, to co tutaj możemy zrobić? Nie mamy zaklęcia, tak? Bo moglibyśmy tutaj... No ale już się poddał. No już widzimy, że nie było szans. Nawet nie ma... Nie, nie mam co myśleć dalej, co bym mógł zrobić, tak? No i mamy zwycięstwo, także polecam tutaj też e, maga, jeżeli ktoś ma ta, e, takiego bohatera, polecam e, na, na to, aby e, grać nim e, w miarę e, często. Są i porażki, oczywiście zobaczycie porażki. Wrzucę te e, ze trzy filmiki grając magiem. Zobaczycie i porażki, i zwycięstwa, także e, zapraszam do obejrzenia na kanał YouTube. Link jest w informacji o mnie. Można sobie obejrzeć, jak sobie tam y, będziecie radzić. Trzymam kciuki. Mag to był je, jedyny, je, jedyny bohater, od którego za, zacząłem, że tak powiem, y, grać, tak? pięć lat temu. W tej chwili, tak jak mówiłem, ma ponad tysiąc ileś y, zwycięstw. Już tam nie będę zaglądał, ale warto jest, no mamy tutaj, tak? Ilość zwycięstw. Także po, polecam taką talię, tak? E, troszkę długo, długo się gra nią. Nie wiem, czy się zmieści filmik na YouTube, bo tam piętnaście minut góra. No ale zobaczymy. Także dzisiaj e, był wzięty pod uwagę mag. Innym razem zagram sobie jakimś innym bohaterem i też, żebyście mieli do obejrzenia, serdecznie zapraszam.